Moi drodzy, chciałem Was serdecznie zaprosić po krótkiej przerwie na kolejną edycję Chrzanowskiego Pociągu do Biegania. Tym razem startujemy o godzinie 19, bo będzie to edycja nocna. Trasa ta sama, pobiegniemy ulicami Chrzanowa, a startujemy pod Miejskim Ośrodkiem Kultury, Sportu i Rekreacji przy ulicy Broniewskiego. Bieg rozpocznie się o godzinie 19, ale poza biegiem będzie też mnóstwo atrakcji dla całych rodzin. Wszystko rozpoczniemy od zabawy dla najmłodszych, od Runmageddonu dla dzieci. Zapraszam Was bardzo serdecznie do śledzenia naszego profilu, na którym będziemy przekazywać wszystkie informacje dotyczące tego wydarzenia. Do zobaczenia w Chrzanowie.